Przed nami okrążenie na torze Yoengam w Korei Południowej. To jeden z ostatnich projektów Hermana Tilke, bardzo wymagający dla kierowców. W kwalifikacjach rozpędź się niedaleko ostatniego zakrętu, który wyprowadzi cię na ostatnią prostą. Po prawej aleja serwisowa. Hamujesz na wysokości znacznika stu metrów po lewej stronie i wchodzisz w pierwszy zakręt. Wrzuć dwójkę, uważaj na tył bolidu w centralnym punkcie łuku. Teraz bardzo długa prosta do zakrętu numer trzy. To świetne miejsce do wyprzedzania podczas wyścigu, ale z drugiej strony ciężko tu odeprzeć atak. Teraz dojazd do samego zakrętu. Pomogą ci znaki po prawej. Hamujesz jeszcze na prostej, tuż za tablicą oznaczającą setny metr. Przy szczycie wrzucasz dwójkę i szybko dodajesz gazu. Nie wjeżdżaj za bardzo na krawężnik, bo koła bolidu zaczną się kręcić w miejscu, a potrzebujesz maksymalnej przyczepności, bo przed tobą podjazd pod górę do zakrętu numer cztery. Znowu zwalniasz. Wrzuć jedynkę, tym razem trzymaj samochód po lewej stronie toru, bo musisz szeroko wejść w zakręt piąty. A teraz jeszcze raz to samo. Bolid na prawą stronę toru i szeroko wchodzisz w zakręt szósty. To bardzo trudna seria zakrętów, na której mocno stracisz, jeśli się nie wyrobisz. Przed tobą dojazd do zakrętu siódmego. Jedź najpierw w prawo, a potem w lewo. Wrzuć siódmy bieg i patrz na lewo. Utrzymuj tę prędkość, ale nie przesadzaj, żebyś mógł zjechać na lewą stronę toru i ponownie zwolnić na dwójce. Zbliża się zakręt jedenasty, prawdopodobnie najtrudniejszy na całym torze. Łatwo go przestrzelić, bo musisz wytracić prędkość w centralnym punkcie łuku i od razu wprowadzić bolid w zakręt numer dwanaście. Uważaj na krawężnik, bo wyrzuci cię prosto na ścianę. Na zakręcie trzynastym koniecznie utrzymaj prędkość i zwolnij dopiero na wyjściu z czternastki. Tam zjedź na prawą stronę toru, aby zapewnić sobie szerokie wejście w podwójny zakręt w lewo. Uważaj na tył bolidu, bo w tym miejscu musisz dużo wycisnąć z opon. Przed tobą ostatni szybki zakręt w prawo. Zjedź na lewą stronę toru i masz za sobą okrążenie na torze Yoengam.
Cześć, witam Was z Korei w Yoengam, gdzie odbędzie się kolejny Grand Prix z Formuły jeden. Mm.
Według nas nie powinieneś mieć żadnych kłopotów z awansem do kolejnej sesji, więc nie ryzykuj bez potrzeby.
Kolejny tor, który uwielbiam, kocham po prostu, za to, że takie tory w ogóle w Formule są. Chociaż nie jest to tor z lat, z lat pięćdziesiątych, tak jak Monza, czy Spa, czy, czy inne tory. Ale uwielbiam, jest to ten jeden z tych nowych torów, które Hermann Tilke no, zrobił genialnie. W międzyczasie, gdy ja sobie opowiadam o tym, to wiem, jak możecie sobie zobaczyć setup na ten, e, na ten wyścig.
Dobra, chłopaki, zmieniamy ustawienia.
Wyścig zapowiada się sucho, więc jakichś problemów teoretycznie nie powinniśmy mieć. Nie mamy problemu z ustawieniem setupu na sucho. Gorzej, gdyby wyścig miałby się odbyć na mokro. Jednak e, no, mistrzem na deszczu jeszcze nie jestem, w sensie ustawienia na setupy. Jednak jeszcze komputer tutaj mnie o parę głów, o parę umiejętności o przewyższa w deszczu. No chyba, że po prostu ten bolid jest taki do dupy w deszczu, to też jest możliwe. Eee, jak to wygląda? No, te okrążenie powinno nam się udać zakwalifikować do Q dwa. Jedziemy na twardej mieszance. Onboard będzie albo w następnym okrążeniu, albo po prostu w Q dwa. Zobaczymy, jak nam pójdzie Q, w Q trzy, w Q jeden, przepraszam. Te pierwsze okrążenie, co teraz jedziemy. <clears throat> Korea. Naprawdę świetny tor, jak mówię. No trochę w grze przesadzają chyba z publicznością, bo tyle publiczności to w tej grze nie ma. W sensie w, w realu w Formule jeden tyle publiczności na ten tor chyba nie przychodzi. No a szkoda, naprawdę tor warty uwagi, no i w przyszłym roku chyba już go w kalendarzu nie ma. Wypadł. No szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. Ehm, są tory, które są nudniejsze. No a tutaj zawsze wyścigi były dość ciekawe, tak? No, na przykład w tym sezonie, w tym sezonie Formuły jeden e, piękne fajerwerki e, z Nico, od bolidu Nico Rosberga. Mm, tak zwany safety car, w cudzysłowie safety car, gdyż to był jakiś samochód pożarniczy. No dzieje się naprawdę ciekawie na tym torze. Nie powiedzcie, że nie.
Problemy Marka Webbera, kolejne. No nie chcę nic mówić, no ale no wyścigi w tym wyścigu są naprawdę ciekawe. Przypomina się, przypomina mi się pierwszy wyścig w formule tym, w formule na tym torze, czyli w sezonie dwa tysiące dziesiątym, gdzie ten tor naprawdę wyglądał makabrycznie, te bagno, te, te bolidy jak wyglądały, no naprawdę wtedy to te, ten tor jeszcze nie był gotowy. Ale teraz to ten tor wygląda przepięknie i plany, jakie mieli zrobi-, zrobienie, aby ten tor wyglądał jeszcze piękniej, no to naprawdę, mm, no to naprawdę były genialne, no ale chyba te plany nie wypalą, no i tak to zostanie tak jak zostanie, czyli tor odpada z kalendarza Formuły jeden. Hmm, dobra. Myślałem, że tamten czas mi styknie, ale było trochę błędów, jednak się wymknęło to okrążenie.
Uważaj, na torze panuje w tej chwili duży ruch.
Więc trzeba będzie wyjechać jeszcze raz. A Q dwa no musi być na bank. Nie możemy sobie odpuścić, nie możemy zostać w Q trzy, ponieważ pierwszy zakręt jest dość taki ciasny, o którym zaraz wam powiem. No to naprawdę trzeba być jak najbliżej tej stawki z przodu. Skoro również, e, chcę jeszcze walczyć tutaj o tą pozycję sześć, walczymy tutaj o czwartą pozycję w, z McLarenem. Naprawdę, e, końcówka sezonu zapowiada się dość ciekawie. Mimo to, że nie walczymy o tytuł mistrzowski, no to walka o te pozycje, które ja chcę zdobyć, no to naprawdę się tutaj ciekawie zapowiadają. No to co, teraz zrobimy tak zwany onboard tego toru. Przedstawiam ten tor. No i co, wjeżdżamy teraz na prostą startową. Prosta startowa nie jest dość krótka, nie jest dość długa. Od pierwszego miejsca do pierwszego zakrętu nie ma dużej odległości, więc lider z pole position ma tutaj bardzo, bardzo ułatwione zadanie. Pierwszy zakręt, drugi zakręt przejeżdżamy na pełnym gazie, ale pie-, wracając do pierwszego zakrętu, jest to dość taki trudny zakręt, trudne do hamowanie. Nie atakujcie za bardzo tamtej tarki, ponieważ może podbić, no i naprawdę dużo stracicie. Jeżeli pierwszy zakręt przejdziecie, to macie już sobie w swojej duszy, w swojej głowie to, że możecie ten tor przejechać bezbłędnie i idealnie. Zakręt numer trzy, e, najtrudniejsze do hamowanie, z największej prędkości.
Pięć minut do końca sesji zostało pięć minut.
Em, też omijajcie tarki z zewnątrz i wewnątrz, ponieważ te tarki mogą na, wam naprawdę przeszkodzić w najszybszym okrążeniu. Zakręt numer pięć, nawrót, który prowadzi nas do takiej już praktycznej, e, bardzo perfekcyjnej części, gdzie trzeba wszystko przejechać perfekcyjnie, szczególnie te pierwsze zakręty. E, również omijajcie tarki. Tarki na tym torze nie są wam mile widziane, przynajmniej niektóre. Teraz szybkie zakręty prawy, lewy, czyli teraz ta sekcja taka szybkich zakrętów, gdzie prawie że nie, nie puszczamy pedału z gazu. No tutaj leciutko trzeba było popuścić, no ale no to jest tak czy siak bardzo szybki zakręt. Redukcja do pierwszego biegu, zakręt dziewięćdziesięciostopniowy i teraz zakręt, który na tym torze słynie, czyli jest to zakręt w zakręt, tak jak ja, ja, ja na to mówię. Czyli wjeżdżamy w jeden zakręt, redukujemy dwie biegi i wjeżdżamy już w kolejny zakręt. Bardzo trudne dohamowanie.
E, I następnie kolejne długie, szybkie zakręty, lewy, prawy, takie średniej prędkości, dwójka, trójka. E, tutaj błąd na wyjściu, ale powinno nam to starczyć. No i teraz taki długi, szybki łuk, na który musimy wejść jak najszerzej, e, zyskując jak największą prędkość. Tam lekko sobie z tarki możemy skorzystać. I tak właśnie wygląda onboard z toru Yoengam w Korei.
Mógłbyś poprawić swoje czasy we wszystkich sektorach.
Mm, naprawdę tor fajny, e, ciekawy, e, łatwy, nie jest jakiś trudny, chociaż początkująco, gdy zaczynałem na tym torze jeździć, nie umiałem zapamiętać zakrętów w drugim sektorze. W sensie nie przejeżdżałem tak, jak powinienem przejeżdżać, a teraz jednak jest to tych zakrętów, ale idzie ich się nauczyć. Jak wygląda Q jeden? No, udało nam się zakwalifikować e, drzwiami, jak to tam powiadają.
Dobrze się spisałeś, awansowaliśmy do drugiej sesji kwalifikacji.
Prawie że szesnasta pozycja, odpada Bottas i reszta jego ekipy. Bottas, no wiemy, że Williams nie ma zbyt dobrego bolidu. Zapraszam do Q dwa. Witam Was w Q dwa, gdzie będziemy walczyć o wejście do Q trzy. Normalne. No i miejmy nadzieję, że się uda, że się uda zakwalifikować nam do Q trzy po raz trzeci, czwarty z rzędu. Miejmy nadzieję, że na wyższej pozycji niż pozycja dziesiąta. Jenson Button dziewiąty.
Uważaj.
Hmm. Może w, za tym czasie to ja coś jeszcze powiem o moim kanale w planach. Hmm, obliczając dni do końca roku zostało ich chyba dwanaście. To teoretycznie praktycznie powinniśmy zdążyć z wysyłaniem tych filmów do końca roku. Ale wiecie, jak to ze mną jest. Nie zawsze mi się to udaje wysłać. Ten dzień, który ja chcę. No po prostu yy, mój internet jakiejś super prędkości nie ma. No taki film mi się wysyła. No ten akurat będzie się wysyłał dość szybko, bo maksymalnie dwie godziny. Jednakże wyścigi no już się wysyłają trochę dłużej. Ale postaram się wysłać ten materiał na YouTubie, po prostu go udostępnia, będzie się on sam udostępnia przez święta, ponieważ mnie przez święta nie ma. Postanowiłem sobie odpocząć, tak samo jak wy odpoczniecie sobie. Mm, I powracamy do Formuły jeden dopiero, w sensie ja powracam dopiero siódmego z nagrywaniem. Wy do końca roku będziecie też otrzymać filmiki z Formuły jeden. Później styczeń przerwy, styczeń, mamy styczeń, mamy tydzień przerwy i od siódmego nagrywamy, powracamy z nowymi seriami i tak dalej, i tak dalej.
Ale to będzie jeszcze osobny odcinek informacyjny. Tak samo jak osobny odcinek informacyjny będzie na temat em, tej nowej serii z Formuły jeden. Wiem, zabieram się za to bardzo długo, ale otrzymacie ten odcinek. Nawet już wiem, jak będziecie wybierać te nowe tory. Więc mm, postaram się wszystko dzisiaj nagrać. Mam dzień wolnego z pracy, więc sobie nagram. Wszystko powysyłam. Jeżeli się nie wyślę, to wyślę, to pójdę gdzieś, do jakie, gdzie jest szybszy internet, naprawdę. No i damy radę, damy radę, że my nie damy rady, no damy radę. Dwie dziesiąte straty po drugim sektorze do Nico Hülkenberga z zespołu Sauber. Czyli no, powinniśmy być lepsi od Saubera. No ale jak wiemy, drugi etap sezonu, no i tutaj już opony nie podlegają naszemu bolidowi.
Jesteś obecnie na jedenastym miejscu, na szóstej linii.
Wow, osiemdziesiąt straty do lidera. sto trzydzieści tysięcznych straty do Hülkenberga, więc ciśnijmy, ciśmy, ciśmy, ile wejdzie z tego bolidu. Jak widzicie, maksymalna prędkość trzysta osiemnaście kilometrów na godzinę, czyli tak jak to u mnie wygląda. O kuźwa, cztery dziesiąte straty po pierwszym sektorze, no to jest dość dużo. Tutaj jeszcze chyba za szeroko jednak ten zakręt przejechałem. No tarka była, no ale za szeroko, to już było za szeroko. Teraz szybkie zakręty prawy, lewy.
Zostało pięć minut.
pięć minut, a na torze jest dwa, cztery, pięć. Oj, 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 błąd, błąd, błąd. Który nas dyskwalifikuje, no. Tak, właśnie teraz tak sobie przejadę. Spójrzcie sobie na krajobraz, który jest poza torem. Spójrzcie na te góry. Tam wcześniej mogliście zobaczyć sobie port. Tutaj też możecie sobie, sobie zobaczyć port. Jak to jest pięknie tutaj e, utworzone. E, mamy tam, mamy w tej grze niektóre tory, które tak prze, i przepięknie wyglądają. Takim torem jeszcze jest Japonia, czyli Suzuka. E, takim torem jest Singapur. Tam w ogóle to, to miasto żyje. Więc no, chłopaki się trochę postarali.
Mógłbyś się poprawić w pierwszych dwóch sektorach.
Jednak brakuje jeszcze tego klimatu Formuły jeden. Naprawdę skracają zbyt dużo. W sensie z klimatu Formuły jeden, no wszystkie treningi, e, trzy treningi do jednego treningu, więc no naprawdę trochę za bardzo skracają. I jak wygląda e, ta sesja? E, odpada, no przed nami jeszcze się wciśnie w ostatnich sekundach Romain Grosjean. No dwie dziesiąte, no byłoby trudno gdzie urwać, chociaż nie wiem, pora błędów było, gdy przejechaliśmy pora zakrętów szybciej, no może by dało radę, byłoby, dałoby radę. No ale się nie udało. trzynasty jest Paul Di Resta po raz kolejny, chyba czwarty z rzędu, więc... A cel jaki był? O, ja cię, ósma pozycja. Chłopaki, co wy chcecie, żeby co jo? Ten bolid się w ogóle prowadzić nie da, wy mi dajecie ósmą pozycję? Dobra, zapraszam was do wyścigu. Ehm, kwalifikacja komentowana dla was Król Elfów. Cześć!